Dzisiaj będzie commentary, czyli coś, czego normalnie nie robię, nie robiłam nigdy, <sighs> bo zazwyczaj robię unboxingi. Ale jeżeli będę je cały czas robić, to umrę z nudy i z głodu, bo za to trzeba płacić. Proszę Państwa, Andziaks urodziła. Kim w ogóle jest Andziaks? Jest to blogerka, którą w sumie nigdy nie byłam jakoś zainteresowana. Pamiętam tylko, że oglądałam jej room tour sprzed kilku dobrych lat i oglądałam coś w stylu, co dostałam na urodziny. I pewnie bym nigdy nie wróciła, gdyby nie fakt, że chyba jako pierwsza osoba na polskim YouTubie postanowiła opublikować swój poród. Słyszę krowy. Zamknąć się! I o tym filmie z porodu dowiedziałam się z... Z czego ja się dowiedziałam? Z Instagrama, yy, ze story, nie jej, bo jej nie obserwuję. I później zobaczyłam sobie nagłówki na, w stronach plotkarskich. Strony plotkarskie sprawiały wrażenie, jakby cała ta sytuacja była bardziej nienormalna niż, niż faktycznie jest. Jakby ten film naprawdę przekraczał jakieś no niesamowite granice, a tak w rzeczywistości, jak sobie je, jak sobie go obejrzysz, to w sumie nic tam nie ma. No po prostu Andziaks idzie, wybiera się do szpitala, mamy room tour, krótki poród. Moje główne skojarzenie tego filmu to jest skojarzenie z Kardashianami, gdyż w programie Z kamerą u Kardashianów często właśnie pokazywane są porody. <laughs> Jeszcze um, powiedziała, że bardziej dokładnie niż u Andziaks. Cóż, być może Andziaks właśnie aspiruje do takiego, takiej polskiej Kardashianki. Jej kanał na YouTubie to można w sumie nazwać Z kamerą u Andziaksów. Jej kanał to są głównie vlogi, pokazanie życia codziennego. I jest to w sumie też warte podziwu, że ktoś potrafi nagrywać o takich bzdurach, w sytuacjach z dnia codziennego, a jednak to będzie oglądane. Nikola chce, żebyśmy mieli dzidziusia. To prawda, planujemy dzidziusia. Cały dzień z mamą. Wszystko o naszym nowym mieszkaniu. Sprzątanie nowego mieszkania. Odbieramy klucze do nowego mieszkania. Pierwsze dni w nowym mieszkaniu, rzeczy do nowego mieszkania. Zakupy w Ikei z mamą. Przygotowania do vlogmasu. Na dzień dzisiejszy, to są trzy dni od publikacji filmu o porodzie. Ten film ma prawie milion wyświetleń. Kanały vlogowe to jest właśnie takie reality show. Sprzedajemy emocje, z tym, że te emocje są jakby prawdziwsze od tych w serialu, bo dzieją się u prawdziwych ludzi, a nie u ludzi, którzy udają, że to jest ich życie, którzy po prostu grają według scenariusza, chociaż może grają to zbyt dużo powiedziane. No i jest to godne podziwu, jak można zrobić karierę z tego, że po prostu się żyjesz, pokazuje się swoje życie codzienne. Tak naprawdę twoja praca polega na tym, że żyjesz i pokazujesz to, jak żyjesz. I tu znowu właściwie wracamy do Kardashianów, którzy tak naprawdę przecież stworzyli swoje imperium na tym, Że byli.
I think you should experience it. You always say I want to experience things, but I don't think you actually want to experience things because you would experience it if you wanted to experience things. I don't know what you're talking about.
I tak jak nie byłabym zainteresowana oglądaniem porodu moich znajomych czy kogoś z rodziny, to jednak obejrzałam ten film u Andziaks i chętnie obejrzę <laughs> również Z kamerą u Kardashianów, który to będzie od czerwca na Netflixie również. I koniec końców nie uważam, żeby to było jakieś przegięcie, bo obejrzy to w sumie ten, kto chce. A żadne jakieś granice moralne w sumie nie zostały według mnie przekroczone, bo i tak wszystko zostało zawarte w jakichś takich rozsądnych normach. Chociaż z drugiej strony też nie mogę powiedzieć, żeby ten film o porodzie przekazywał jakieś ważne informacje wartościowe. To po prostu jest kolejny dzień w życiu Andziaks. W przyszłości pewnie zobaczymy kolejne vlogi, tym razem będą one bardziej w stylu family vlog. I nie wiem, czy na polskim YouTubie jest jakiś kanał typu family vlog, więc być może ona będzie prekursorką w tym temacie. Ale w sumie jak ktoś nie widział, to nie polecam, bo nudne było. Mam wrażenie, że najwięcej zamieszania wobec całej sytuacji zrobiły portale plotkarskie, które między innymi również w tym okresie twierdziły, że maffashion jest w ciąży, ponieważ wypuściła ona nową markę, którą nazwała swoim dzieckiem. Dziennikarstwo.